Hej, witam Was w mojej drugiej części Zagrajmy Movie Star Planet w piątym odcinku. I jak widzicie sobie kupiłam już drugiego VIPa na miesiąc. Dobrze. Dobrze, wzięłam sobie tym razem takie. Jutro będę nagrywać szósty odcinek i kupuję sobie wtedy Bostera. Ile mi brakuje? Dobra. A 3 sierpnia z pewnością będę nagrywać w wakacje, bo będę miała VIPa na rok. Z okazji dnia urodzin. I się cieszę. Dobra, to sobie kupię kręcenie tym kołem FAM i będę kończyć z wami.
Zostało mi tylko 200 diamentów i mam 30 483 zł. W końcu mam ileś kasy. To se kupię te usta, które wszyscy lubią, te przebite. Chociaż mogłam se wcześniej kupić. No to dobra, ja kończę. Pa, pa. Do tam szóstego odcinku. Pa, pa. Pa, pa.